Witam wszystkich. Zapraszam na Tydzień Robotów podczas Europejskiego Miasta Nauki. Celem tygodnia jest pokazanie ich zastosowań w różnych branżach przemysłowych, a także w służbie człowiekowi. W trakcie tygodnia zostanie przybliżona ich budowa, mechanika oraz sposoby komunikacji. Uczestnicy będą mogli posłuchać interesujących wykładów, zobaczyć ciekawe roboty dla straży pożarnej, roboty medyczne, latające i podwodne, a także będą mogli wziąć udział w warsztatach praktycznych.
Dzień dobry. Zapraszam na Tydzień Robotów, w trakcie którego uczestnicy będą mieli okazję zobaczyć nowoczesne roboty, a także wziąć udział w turnieju, w którym spróbują swoich sił w sterowaniu i programowaniu przeróżnych konstrukcji, w tym robotów jeżdżących, kroczących i latających.
Dla szkół podstawowych i ponadpodstawowych odbędzie się panel o ciekawych projektach edukacyjnych oraz turniej robotyki. Roboty mobilne, manipulacyjne, autonomiczne, edukacyjne. Przyłącz się do nas, aby odkryć, jak roboty zmieniają nasz świat i jakie nowe usługi możemy dzięki nim realizować. Przyjdź, ucz się i rozwijaj razem z nami podczas Tygodnia Robotów.